Ja zawsze był twórczy, tak? Także kto, jak swoje życie tak w retrospekcji sobie przedstawiam, to zawsze coś człowiek chciał robić. Zawsze mu było jakiś niedosyt tego, co robi. Zaczął muzykować w wieku nastu, trzynastu, czternastu lat, nie pamiętam dokładnie. Także to było takie kulawe te muzykowanie. Zawsze mi się wydawało, że ci w szkołach to są po prostu ci, co się muszą uczyć. A ci, co umią grać, to oni po prostu umią. To było błędne myślenie, ono, ono skutkuje może do dzisiaj, bo nie wiadomo, co by człowiek jakby daleko mógł być, jakby tak rzeczywiście poddał się rygorom szkolnym. Może by było, ta muzyka by była trochę, z mojej strony trochę lepsza. Mam takich z, swoich znajomych, którzy są po studiach i ja widzę po prostu, jakie jest, jaka jest przepaść między nami. Nie, to ci ludzie mówią o muzyce innym językiem. Ja może tak trochę bardziej z serca, z tego, z tych własnych przeżyć, ale oni po prostu nie tylko z tych własnych przeżyć z serca, ale też z tego, co się nauczyli na akademiach.
Ale czy nie jest tak, że ta muzyka z serca właśnie jest bardziej wartościowa niż ta wyuczona?
Ostatnio miałem tutaj takie <laughs> odwiedziny właśnie ludzi, którzy kończyli studia muzyczne. Dziewczyna mi powiedziała tak: dobrze, żeś się nie poddał akademizmowi. Może coś w tym jest, że jest jakiś taki, taki, takie narzucanie z góry tego, co się powinno robić, jak się to, jak to powinno wyglądać, jak ta sztuka powinna wyglądać. Nie ma czegoś takiego, że ty jednak czujesz inaczej niż ja, twój profesor. Ale to ja powinien dostrzec, jak twoja dusza gro, jak twój, twoje serce gro. Nie? To, to mi się wydaje takie właśnie narzucanie, bo jest, bo jest pan profesor, to ja mam prawo. Tak, ja cię mam prawo kierować, ale nie mam prawa jakby nakazywać ci, jak to ma wyglądać, nie?
Oprócz grania śpiewa pan? Czy zawsze łączył pan głos z gitarą, czy zaczął pan śpiewać dopiero później?
Nie, nie, nie dysponował jakimś tam przepięknym głosem, jakąś przepiękną skalą. Tego się wszystko trzeba było uczyć po prostu. Do, do tego, żeby dojść, że dźwięk musi być gdzieś tam ustawiony <clears throat> w jakimś jednym miejscu, z którego on się powinien wydobywać. My jesteśmy takim instrumentem muzycznym, no to do tego dochodził, no nie wiem, z dwadzieścia lat. Trudno mi powiedzieć, czy więcej, czy mniej, ale jak, jak, jak odkrył to, że to jest mm, to miejsce i trzeba je trzymać przy śpiewaniu, no to kurde, jaka to była euforia. To było niesamowite. A ten tak śpiewa, ten. To się naroz uwidziało, usłyszało tych ludzi, którzy śpiewają dobrze, tak? I że to jest to miejsce. Kurde, się tak tym rozkoszował, tym, tym dźwiękiem. Ja specjalnie chodził na nieszpory, żeby sobie pośpiewać, żeby ten dźwięk sobie utrzymać, bo tak się krępuje śpiewać W mieszkaniu albo tak przed ludźmi. Musi być do tego miejsce. No to że specjalnie chodził na te nieszpory, żeby, żeby po prostu ten dźwięk się mi utrzymał tam, nie? Żeby ja go umiał utrzymać. Chciałbym zaprezentować taki kawałek do tekstu Grzegorza Staneckiego, takiego mojego kolegi, z moją muzyką. Wiersz nazywa się Kasztan.
Liście złotem się mienią, lato w przeszłość odchodzi. Szukam ciągle z nadzieją śladów twojej miłości. Spaceruję po brązach, żółciach i czerwieniach i próbuję nadążać, pomalować złudzenia.
Oprócz muzyki w pana życiu jest jeszcze rzeźbiarstwo i to rzeźbiarstwo nieprzeciętne. Jak to wszystko się zaczęło i jakie były początki?
Ja próbował rzeźbić, mając już dziewiętnaście lat w drewnie. Brat się żenił i, i stwierdził, że mu takiego świątka wyrzeźbia. Chyba do dzisiaj ten świątek jeszcze tam gdzieś jakaś jest w, u nich w mieszkaniu, ale jakoś tak nie pociągało mnie to. Ja wtedy w, ty, w tym amoku takim poszukiwawczym zrobił trzy rzeźby. Jedna w korze i dwie w drewnie lipowym, ale jakoś to drzewo jakoś mnie tak wcale nie pociągało absolutnie. No i tak to po prostu kaś poszło w kąt. Dopiero w dziewięćdziesiątym siódmym roku dostał w spadku po ojcu ogródek i stwierdził, że ja tam sobie zrobię jakąś rzeźbę, bo będę mieć swoja fontanna <laughs> i zbierał różne kamienie w okolicy w promieniu pięciu kilometrów, że przywoził na wózku do ogródka kamienie i stwierdził, że z tego jednego kamienia tam zrobię rzeźbę. No i tak się zaczęło. Jak ja poczuł zapach tego kamienia obrabianego, to stwierdził, że to jest to, co ja chcę robić. Kamień śmierci to nie, to nie jest tak, pyłem można się zadusić, ale, ale wtedy, w tym momencie ja czekał, aż się szychta skończy i, i przychodził i zaraz obiad zjadł i zaraz do ogródka, zaraz rzeźbił. To ja się, ja się nie miał nasycić tym, tym, tym rzeźbieniem. To jest piękne, że kamień może leżeć ileś tam milionów lat w ziemi i później ktoś go kaś tam bierze i może coś z niego zrobić. To jest fascynujące. Rzeźbienie w kamieniu jest dość taką czasochłonną pracą, mozolną pracą, ale gdzieś tam jak już się zrobi, jest ta satysfakcja. Może nie jak się zrobi. Ja mam taki moment, jak mam zrobione gdzieś około dziewięćdziesiąt procent rzeźby, że wtedy przychodzi taka euforia. Udało się. Nie zepsuję.
Ja praktycznie tylko przy moim autoportrecie korzystał z modelu i przy portrecie rzeźbie mojej matki. To sobie zrobił model, matki sobie zrobił model z plasteliny, a swój po prostu że odlał tak zwaną maskę pośmiertną swojej twarzy. Przyszedł kolega na, na, na ogródek, w, w którym miejscu, że to robił i, i się mnie pytał, a kto to jest? A ja tak już ty, ty prawdziwe rzeźby już tak było zrobiono, nie wiem, siedemdziesiąt osiemdziesiąt procent, że już to było się, to już było tak widać, że to, co to jest. I on go do siebie pyta, kto to jest. No nie widzisz, kto to jest? No nie widzisz. No to ja ściągam okulary, yy, głupkowato się śmieje, tak tam i on dalej nie widzi. Pokazuję mu ten oryginał, ten oryginał, ten odlew yy, z gipsu i on też nie, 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 nie widzi, kto to jest. No to, <laughs> no to, ja, to, ja, to ja nie wiem, co, co, co mam powiedzieć. Ale są tacy, którzy przychodzą i gadają tak, pierwsze wejrzenie to jest ty, nie? I to nie tacy ludzie, co mnie znają od lat, ino ludzie z, z boku gdzieś tam przychodzą i, i no, to jest twój autoportret. A instrumenty, no po prostu no, no robię instrumenty od dziesięciu lat, może trochę, trochę więcej. Także to już jest dwanaście lat, yy, param się instrumentami. Znaczy, ja instrumenty chciał zrobić, robić zawsze, jak pamiętam. Jak miał tam trzynaście lat, jak, zanim żech jeszcze zaczął grać, no to ja już, ja już sobie ze sklejki robił kształt gitary i to miała być moja gitara, nie?
W jaki sposób jest odbierana pana sztuka? Ma pan jakieś historie z tym związane?
W dwa tysiące dwunastym roku przy parafialnej ochronce zorganizowali mi wystawa. Ja już był na kilku konkursach, można tak powiedzieć. Gdzieś tam mnie dostrzegli z tym, co, co robię. Organizatorzy zaprosili na ta moja wystawa ludzi z miasta, tych odpowiedzialnych za promocję miasta, z muzeów, no i takich prost, prostych ludzi, którzy tam gdzieś im się to w życiu powiodło i jakieś tam datki na ta ochronka. No okazało się, że, że przyszli tylko ci, ci, co tak z dobrego serca gdzieś tam zawsze to kilka groszy, groszy dali. To takie było dostrzeżenie, dostrzeżenie mojej, mojej twórczości zorganizowane przy, przy parafialnej ochronce. A druga taka sytuacja, kolega, z którym żech właśnie muzykował od samego początku, który wyjechał w latach, koniec lat osiemdziesiątych, wyjechał do Niemiec i nasz kontakt się urwał od tamtego czasu. Przyjechał do mnie dwa lata temu i y, powiedział, że jak przyjedzie kiedyś na, na urlop do Polski, no to mnie odwiedzi. No i tak się też stało. Przyjechał i fajnie y, wlazł do chałupy i zanim mówił, a A, a co, a, a co, a co, a co, a co? I on, on nie wiedział, co mu powiedzieć. Siednął się i przez minutę ja coś ja próbował z nim jakiś kontakt chycić. Yy, on jakby, jakby nie reagował. No nie wiem, to ja się w duchu tak śmiał, że wiedział, że on po prostu zamurował ten, ten, ten widok, nie? I po, po minucie gdzieś tak, no nie wiem, może to było pół minuty, może było dwie minuty, trudno mi powiedzieć. Powiedział no tak, aleś mnie zaskoczył. I to była taka największa nagroda dla mnie. Znaczy, ja zawsze, to nie tak, że ja nie doceniam swojej sztuki, tego, co robię, ale tym, tą nagrodą takim no, największą jest do mnie właśnie to, że jak ktoś przychodzi i powie, wiesz co, ja się nie spodziewał.
Z tego co widzę, nie szuka pan jakiegoś wielkiego rozgłosu.
Znaczy to nie tak, że ja nie szukam rozgłosu. Znaczy taki rozgłos czy mi jest potrzebny? Nie. Żeby tworzyć, to nie jest potrzebny rozgłos. <laughs> Samo zaparcie jest potrzebne do, do, do tworzenia. Ktoś myśli, że to tak, a bo ty masz talent. Każdy ma talent. To nie jest tak, że ludzie są bez talencia, po prostu ino, że ja, ja, ja tego szukam. To, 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 to pochłania całe moje życie jakby obecne.
Czy pan żyje ze sztuki?
Urzędnicy o takich jak ja, to gadają, że psują statystyki. Nie pracuje, a gdzieś tam korzysta z jakichś urzędów. Czy nie, nie, że tam ochronki, że domy pomocy, nie, nie, nie. Ja umiem na siebie zarobić sam, oczywiście nie sztuką. To nie też tak, że ja by nie chciał zarobić sztuką, tylko że ja widzę, dostrzegam, to może to jest takie, takie trzy, trzy kategorie ludzi, którzy sztuka tworzą i ze sztuki żyją. Jedni, którzy sztuka tworzą i z niej żyją. Drudzy, którzy sztuka tworzą i z niej nie żyją. Trzeci, którzy sztuki nie tworzą, a z niej żyją. Ja się zaliczam do tej kategorii drugiej. No ale też nie chciałbym się podporządkować takim ludziom, którzy mają wpływ na sztukę, żyją z tej sztuki, ale tej sztuki nie tworzą.
Cały czas krążymy gdzieś wokół tej sztuki. Czym właściwie dla pana jest sztuka?
Jakże kiedyś przeczytał, że tylko bajka i mit mogą przedstawić rzeczy, które nie są z tego świata. I czy to samo nie jest ze sztuką, że nie, nie, nie chcę tutaj jakiegoś proroka z siebie robić, ale czy to nie jest tak, że po prostu, że jeżeli się chce, chce coś wyrazić, co, co jest niewyrażalne, to tylko można właśnie w taki sposób. Poezją, mitem, bajką, sztuką. Sztuka jest ważniejsza niż, niż, niż co inne.
No tak, sztuka najważniejsza, czyli z pełną odpowiedzialnością można pana nazwać prawdziwym artystą.
Ja się boję takiego określenia artysta. Ci, którzy o sobie gadają, że są artysta, że są artyści, to tak jakby im się coś więcej należało, tak jakby świat musiał im się kłaniać. A za czasów Peryklesa nie było tak. Po prostu ci ludzie, którzy rzeźbili, którzy tworzyli wielką sztukę, która przetrwała dwa i pół tysiąca lat do naszych czasów, oni podają, że byli normalnymi rzemieślnikami. To, to byli normalni ludzie tacy, traktowani tacy jak wszyscy inni. A ci ludzie, którzy wychowują niepełnosprawne dzieci, a ci ludzie, którzy się zajmują swoimi jakimiś chorymi w rodzinie, obłożnie chorymi, terminalnie chorymi. Czy ci, czy ci ludzie nie są godni większej uwagi, poświęcenia i szacunku? To to sztuka. Dzisiaj jest, jutro przyjdą ci a, taliby w tych turbankach i mogą porozwalać. <laughs> Powiedzą, to nie, to się, to się, to jest niegodne człowieka. Tak to moje spostrzeżenia tylko i wyłącznie. Taki Kraków jest, kurde, pełen zabytków, a ptoki osrywają ta sztuka ludzką. Takie mają, taki mają <laughs> szacunek do, do ludzi kultury. I nie ma, nie ma, nie ma na nich yy, siły. <laughs>